Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać, znaczy nie będziemy nagrywać, przepraszam, że przyzwyczaiłem, tylko wam powiem taki krótki filmik, bo zrobiłem jakby daily, nie? Bo pa, 22 godziny temu był odcinek i ten odcinek jakby to było daily, bo teraz się za 10 minut prześlę film i mi to się pomyliło, więc nie będę już usuwał tego filmiku, tylko po prostu się prześlę, a najwyżej za 2 dni nagramy kolejny odcinek, nie? Więc chciałem wam powiedzieć jakby co, żeby nikt się nie zdziwił, że tam o co, daily, czyżby powróciło, czy co? Nie, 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 jakby powróciło, to bym powiedział. Więc no, już wiecie, że to się przez przypadek, bo ja zawsze robiłem tak, że ja se robiłem odcinek bez żadnych montaży wrzucałem. Ale no montaże będą tam jeszcze trochę, muszę się poduczyć robić tego, więc no. Już wam powiedziałem dlaczego, więc dziękuję za oglądanie, to powiedziałem wam, żeby cały tą mój kanał, wszyscy widzowie, co subskrybują i co nie subskrybują też, to żeby zasubskrybowali. I ci, co oglądają mnie, to żeby wszyscy wiedzieli właśnie o tym, o tej informacji, żeby nie byli zdziwieni później, więc no. Dziękuję za oglądanie i pa.